Edyta Nawrocka, witam Państwa 14 lutego. Zapraszam na serwis informacyjny. Z powodu mrozów mieszkańcy Wałbrzycha wielokrotnie w ostatnim czasie byli odcinani od wody. Pracownicy Wałbrzyskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji mają ręce pełne pracy, ponieważ tylko w lutym odnotowano ponad 300 awarii.
Problemy z zamarzającymi rurami, z którymi każdej zimy boryka się WPWiK, dzielą się na dwa typy. W pierwszym przypadku zamarzają przyłącza do budynków, co pozbawia wody mieszkańców danego obiektu.
Apelujemy po raz kolejny, żeby jednak zadbać o to piwniczne pomieszczenie, okna sprawdzić, czy są pozamykane, a tam, gdzie już to jest za późno, po prostu, gdzie ludzie czekają, to o cierpliwość. Dojedziemy do każdego, mamy około 300 zgłoszeń, zostało nam jeszcze około 50 do usunięcia. Niestety do awarii takiej małej przyłącza do budynku, jak i do awarii sieciowej potrzeba praktycznie tyle samo ludzi, dwie, nieraz trzy osoby. Także 300 awarii takich przyłączeniowych i mamy też około 60 awarii sieciowych.
Drugi przypadek jest dużo poważniejszy, ponieważ dotyczy awarii sieciowej, gdzie zamarzają znacznie grubsze rury doprowadzające wodę do całych dzielnic miasta. Z takimi przypadkami WPWiK miało do czynienia w ostatnich dniach, kiedy to awarii uległy sieci wodociągowe w kilku dzielnicach Wałbrzycha. Na szczęście niektóre udało się już naprawić.
Ostatnio udało nam się usunąć awarię w dzielnicy Piaskowa Góra. W nocy z 13 na 14 lutego uruchomiliśmy sieć wodociągową, także mieszkańcy Piaskowej już mają wodę. Również jest dobra informacja, ponieważ udało nam się usunąć awarię po 3 dniach w ulicy Armii Krajowej, także ta część Starego Zdroju też ma wodę. No w miejsce jednej wyskakują 4 kolejne. Walczymy z 3 Maja, z ulicą Morcinka, w ulicach Szczawna Zdroju, w okolicach Wałbrzycha.
WPWiK zapewnia, że wszystkie awarie będą sukcesywnie usuwane. W najbliższych dniach zapowiadana jest także poprawa pogody, dlatego pracownicy wodociągów liczą na to, że liczba awarii znacząco zmaleje.
Księżna Daisy Hochberg von Pless jest jedyną związaną z naszym miastem osobą, która żyła przed 1939 rokiem i jest powszechnie rozpoznawana przez Wałbrzyszan, a także znana w innych regionach Polski i za granicą. Powstająca fundacja jej imienia ma promować Wałbrzych.
W utworzeniu fundacji wezmą udział przedsiębiorstwo Zamek Książ i gmina Wałbrzych. Jej celem ma być organizowanie, wspieranie i uczestniczenie w działaniach na rzecz rozwoju tożsamości regionalnej i wiedzy o kulturze Wałbrzycha oraz Dolnego Śląska.
Fundacja będzie prowadziła działalność kulturalną i edukacyjną. Będziemy się koncentrowali na historii Wałbrzycha, na popularyzacji Wałbrzycha, jego spuścizny, postaci księżnej Daisy von Pless i rodziny Hochbergów jako osób, które miały przemożny wpływ na rozwój regionu wałbrzyskiego, na rozwój miasta, całej aglomeracji wałbrzyskiej.
Fundacja ma już pierwsze projekty. Przede wszystkim ogłoszenie roku 2013 rokiem Daisy przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Przypada wtedy 140. rocznica urodzin i zarazem 70. rocznica śmierci księżnej von Pless.
Fundacja planuje także utworzenie multimedialnego muzeum w Willi Daisy przy ulicy Moniuszki 43.
Kiedy mówimy muzeum, wszyscy właśnie myślą o pamiątkach, o eksponatach, a to ma być muzeum multimedialne, czyli pamiątki, eksponaty związane z księżną Daisy można dzisiaj podziwiać w Muzeum Zamkowym w Pszczynie, także w Zamku Książ są wystawy prezentujące jej osobę oraz rodzinę Hochbergów. Nasze muzeum ma być multimedialne, skoncentrowane na nowoczesnych technologiach.
Należąca do PWSZ willa obecnie jest zrujnowana. Dzięki fundacji może udać się pozyskać pieniądze na jej remont.
Rozmawiamy z uczelnią i wygląda to bardzo dobrze, bardzo konstruktywnie. Szkoła już wyremontowała dach tego budynku. On nawet w planie rewitalizacji do 2020 roku ma wpisane funkcje edukacyjne i kulturalne. Także wpisujemy się. Prawo własności budynku to jest jeszcze kwestia otwarta.
Prezydent Roman Szełemej zareagował na powstanie fundacji ze sporym entuzjazmem.
Bardzo mi się spodobał ten projekt, współtworzymy go. Gmina Wałbrzych będzie wspierała to. W tej chwili, jeśli chodzi o finansowanie, to jeszcze nie ma żadnych takich realnych potrzeb. Raczej źródłem finansowania będą instytucje zewnętrzne, instytucje europejskie, środki pochodzące z fundacji wspierających inwestycje czy też projekty kulturalne.
Fundacja nawiązała już kontakt z muzeum w Pszczynie i księciem Bolkiem Hochberg von Pless, wnukiem Daisy, który ma objąć nad nią honorowy patronat. Dzięki projektowi Koronki Księżnej Daisy Wałbrzyszanki będą mogły nauczyć się wykonywać rękodzieła, używając technik sprzed 100 lat. Fundacja chce także popularyzować wiedzę o perle architektury secesyjnej, jaką jest dzielnica Nowe Miasto, i powstrzymać degradację znajdujących się tam zabytków. Ma przygotować prezentację fotografii, na których ulice takie jak Chopina zostaną oczyszczone z PRL-owskich naleciałości i pokazane w całej krasie.
Osiągają prędkość ponad 100 km na godzinę. Mogą być napędzane silnikiem elektrycznym lub spalinowym, a mimo wszystko, aby nimi jeździć, nie potrzeba prawa jazdy. Mowa o samochodach RC, czyli modelach sterowanych radiowo.
Ireneusz Działkowski jest pasjonatem sterowanych radiowo modeli samochodów. Historia jego pasji sięga czasów dzieciństwa. Jak każdy mały chłopiec marzył o tym, by ścigać się po torach miniaturami samochodów. Dopiero w wieku dorosłym udało mu się zrealizować swoje marzenia, dlatego robi to z takim zaangażowaniem. Do dziś wspomina swój pierwszy model.
Ja zacząłem tak trochę nie po kolei, bo mój pierwszy model to był model spalinowy, to był model RTR, czyli taki gotowy model do jazdy, kupiony po prostu w sklepie modelarskim. I tak rzucony, trochę się rzuciłem na głęboką wodę, bo zacząłem od spaliny.
Nie było łatwo, ale jakoś doszedłem do ładu z nią i pomału, pomału po prostu ogarnąłem ją, jak to się mówi, i zacząłem się bawić.
Modele, którymi ściga się Ireneusz Działkowski, to niezwykłe zabawki, które stoją w sklepie obok lalek i klocków. Jak odróżnić zabawkę od prawdziwego modelu?
Model różni się od zabawki tym, że do modelu mamy praktycznie dostępną każdą część, z którego się ten model składa, czyli każdą śrubkę, nakrętkę, koło, wahacz, sprężynę, cokolwiek, a zabawka nie ma czegoś takiego. Zabawkę po prostu kupujemy jako całość i bawimy się nią do tego momentu, dopóki nam się coś nie urwie, nie ułamie, nie zepsuje, nie spali. Wówczas musimy albo nabyć nową zabawkę, albo kupić po prostu model sobie i w ten czas już się bawić wygodniej.
Modele można kupić w specjalnych sklepach modelarskich, a ceny rozpoczynają się od około 400 zł. Już taki model potrafi osiągnąć prędkość kilkudziesięciu kilometrów na godzinę. Najdroższe mogą kosztować nawet kilka tysięcy i rozpędzić się do ponad 100 km na godzinę. Ireneusz Działkowski poleca jednak rozpocząć zabawę od najprostszych modeli, ponieważ łatwo je opanować.
To jest model, ja to nazywam ten model takim modelem pod strzechy. To jest najtańsza rzecz, jaką można po prostu zacząć zabawę modelarstwo. To jest chiński model, nie ma tu jakiegoś szału, jeśli chodzi o rozwiązania techniczne i tak dalej, ale można się nieźle nim zacząć bawić. Model elektryczny z napędem elektrycznym, to jest model offroadowy, którym naprawdę można się nieźle bawić za stosunkowo nieduże pieniądze.
Na ogół to dzieci najczęściej zarażają swoich rodziców chęcią do zabawy modelami. W przypadku pana Ireneusza było inaczej. To on sprawił, że jego syn również zaczął ścigać się małymi samochodami.
Jeździ ze mną na zawody, po prostu serwisuje modele, bawi się w to też. Całkiem niezłym efektem osiąga tam w miarę dobre miejsca. Nie jest w końcu stawki, po prostu walczy dobrze.
Swoją pasją stara się też zarazić innych. Założył w swojej miejscowości Ludwikowicach Kłodzkich sekcję modelarską, na którą regularnie przychodzi obecnie około 12 osób. W tym celu również Ireneusz Działkowski wybudował swój własny tor do wyścigów. Obecnie w okresie zimowym dostosował go do panujących warunków, więc nadal można się na nim ścigać.
Na bazie tego toru letniego jest zbudowany właśnie tor śnieżny. Jest on nieco krótszy od letniego, bo ma tylko 65 metrów długości, ale jest inna konstrukcja tego toru, po prostu bandy są inaczej skonstruowane, inne kąty najazdów, zjazdów, inne hopki. Naprawdę śnieg jest tak plastycznym materiałem, że można z niego różne rzeczy zrobić, a zabawa jest naprawdę wspaniała.
Ireneusz Działkowski zaprasza wszystkich chętnych do jazdy na jego torze wyścigowym. Przez cały czas można również zapisywać się do sekcji modelarskiej i próbować swoich sił w wyścigach, również organizowanych na wyższych szczeblach. Szczegóły na stronie internetowej www.rcdziałkowski.pl.
Teatr Lalki i Aktora w Wałbrzychu jako jedyny z Polski zakwalifikował się na trzeci Międzynarodowy Festiwal Teatrów Lalek Krajów Unii Europejskiej imienia Roberta Schumana, Eurofest 2012, który odbędzie się w dniach od 7 do 11 maja.
Organizatorem festiwalu jest Państwowy Teatr Lalki Tęcza w Słupsku. W konkursie weźmie udział 9 teatrów z krajów Unii Europejskiej. Głównymi celami festiwalu są integracja kulturalna krajów Unii, wymiana doświadczeń, prezentacja dorobku artystycznego teatrów dla dzieci oraz nawiązanie twórczych kontaktów.
Jest dla nas to dużym zaskoczeniem, że jesteśmy jedynym teatrem z Polski, ponieważ z tego co wiemy, było tych teatrów dość sporo i były to teatry bardzo markowe, czy teatr animacji z Poznania, Pleciuga ze Szczecina i wiele, wiele innych. Myślę, że tak jak organizatorzy piszą, myślę, że to będzie bardzo fajne spotkanie dyrektorów, artystów z tych krajów Unii, żeby można było wymienić swoje doświadczenia, swoje poglądy na temat teatru lalek w szerszym tego stopnia, biorąc pod uwagę jakby to, co się dzieje w teatrze lalek na świecie, w Europie.
Wałbrzyski Teatr stanie w szranki ze spektaklem Calineczka w reżyserii Konrada Dworakowskiego z teatrami z Hiszpanii, Szwecji, Słowenii, Finlandii, Rumunii, Łotwy, Czech i Niemiec. Calineczka zebrała już laury na dwóch festiwalach, w Kielcach i w Poznaniu.
Pierwszą taką nagrodą w 2009 udało nam się wygrać festiwal Brzechwa Inni w Kielcach. Dostaliśmy wtedy nagrodę prezydenta miasta Kielc. To było w 2009 roku. I od tego jakby rozpoczęła się ta taka dobra passa Calineczki. Kolejną nagrodą, w ogóle zaproszeniem na konteksty, był to festiwal Konteksty Sztuki, Festiwal Sztuki Współczesnej. Udało nam się zakwalifikować, mimo tego, że Calineczka jest to tytuł znany, ale reżyser i autor scenariusza <clears throat> napisał ją jakby na nowo i przez to Festiwal Sztuki Współczesnej. No i wśród bardzo znakomitych spektakli z Polski i z Europy udało nam się zdobyć dyplom specjalny za ten spektakl. Też jest to bardzo duże wyróżnienie, taki prestiżowy festiwal.
Nie tylko wyróżnienia otrzymane na festiwalach świadczą o jakości danego spektaklu. Calineczkę wyróżnia przede wszystkim to, że jest bardzo dobrze odbierana przez publiczność. Wynika to z faktu, że sztuka została napisana w bardzo nowoczesny sposób, a jednocześnie pozostała wierna swojemu bajkowemu pierwowzorowi.
Tak naprawdę to spektakl stricte lalkowy, gdzie aktorzy są tylko animatorami, więc widzimy tylko postaci lalkowe. Do tego klasycznego teatru lalek, gdzie mamy i mapety, i prawda, Calineczką jest zwykła lalka Barbie, która jest niewielkich rozmiarów. Dołożone są projekcje multimedialne, czyli tak naprawdę ta mała forma Calineczka, którą widzimy na spektaklu, Jest odzwierciedlona w tych projekcjach multimedialnych jako postać aktorki, która odgrywa to samo, co Canieczka prezentuje.
Wyjazd na prestiżowy festiwal to doskonała okazja do podzielenia się doświadczeniami teatrów z całej Europy. To również możliwość uzyskania dobrych kontaktów do współpracy międzynarodowej. Pojawił się jednak pewien problem, ponieważ samochód, którym teatr podróżował po Polsce, od wielu lat jest w bardzo złym stanie i dyrekcja teatru dokłada wszelkich starań, by zebrać fundusze na zakup nowego.
Nasz bus teatralny jest z 1998 roku, ma przejechane prawie 400 tysięcy kilometrów i zdarza się tak, że zdarzyło nam się jakiś czas temu, że jadąc na wyjazd do Głogowa od Świebodzic już niestety dalej samochód nie ruszył. Ledwo dojechaliśmy z powrotem do Wałbrzycha, trzeba było szukać firmy, żeby nie płacić kar umownych, jeżeli chodzi o kontrahentów. Udało mi się pozyskać dość sporą kwotę na zakup nowego busa z Fundacji Rossa z Wrocławia. Fundacja dała akces, że jeżeli pozyskamy resztę środków, to oni nam dołożą dość sporą kwotę, powiedzmy 1/3 tego, co potrzeba na busa używanego. Nowy bus to jest koszt około 200 tysięcy netto, więc o takim nawet nie marzymy, ale marzymy o jakimś 2-3-letnim, żeby wiadomo, jeżeli mamy wydać jakiekolwiek pieniądze, to dobrze by było, żeby to była inwestycja na najbliższe chociaż 10 lat.
Trzeci Międzynarodowy Festiwal Teatrów Lalek Krajów Unii Europejskiej imienia Roberta Schumana Eurofest 2012 odbędzie się w dniach 7-11 maja. Przypominamy, że Wałbrzyski Teatr będzie reprezentował na nim nie tylko nasze miasto, ale także całą Polskę, ponieważ otrzymał zaproszenie jako jedyny teatr z kraju.
Po trzyletniej przerwie w Wałbrzychu ruszyła Powiatowa Liga Pływacka. Na basenie przy ulicy Ogrodowej indywidualnie i zespołowo rywalizowali uczniowie z 6 szkół ponadgimnazjalnych.
Ligę pływacką udało się uruchomić dzięki staraniom Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego oraz wsparciu Starostwa Powiatowego i sponsorów. Podczas drugiego startu w tegorocznej edycji uczniowie Ceramika, Energetyka pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego liceum zmagali się na dystansie 50 metrów stylem dowolnym oraz w sztafecie w stylu zmiennym. Drużyny występowały w mieszanych składach z równą liczbą dziewczyn i chłopców.
Startowało około 40 zawodników. W sztafecie zmiennej, gdzie startuje najpierw grzbiet, żabka, delfin i kral. Najlepszą szkołą okazało się pierwsze liceum, zgodnie z tym, z numeracją szkół. Drugie miejsce zajęło drugie liceum, trzecie miejsce trzecie, no i czwarte czwarte.
Celem zawodów jest popularyzacja pływania wśród młodzieży, która od czasu zamknięcia basenu przy ulicy Ratuszowej ma utrudniony dostęp do tego sportu. Obecnie w Wałbrzychu znajdują się jedynie dwa baseny przy zespole szkół nr 10 oraz w szkole podstawowej nr 21. Trenerzy pływania przyznają, że jak na drugie co do liczebności miasto na Dolnym Śląsku jest to zdecydowanie za mało.
Jest to bardzo mała ilość basenów na terenie Wałbrzycha, gdzie jeszcze na tych basenach trenują sekcje pływackie, kluby nauki pływania wynajmują godziny i nawet dla normalnych ludzi, obywateli Wałbrzycha, no, czy młodzieży, która se sama chce się dokształcać w pływaniu, no nie ma tych wolnych godzin za dużo.
Uczniowie mają nadzieję, że po otwarciu Akwasdroju w Wałbrzychu częściej będą organizowane zawody w pływaniu.
Powinno być organizowane częściej. Dobrze, że udało się w tym roku zorganizować tą ligę szkolną, ale powinno być tego zdecydowanie więcej. Z innych sportów jest zawody sporo, a pływanie jest jakby tak zapomnianą dziedziną.
No moim zdaniem powinno być więcej i to o wiele więcej. Teraz jak się zaczęło, to jest dobrze, że są dosyć często. Teraz co miesiąc.
Liga pływacka trwać będzie do kwietnia. Swój udział mogą jeszcze zgłaszać reprezentacje z innych wałbrzyskich szkół ponadgimnazjalnych. Pula nagród w zawodach wynosi obecnie 5000 zł.
To wszystko, co przygotowali dla Państwa nasi dziennikarze w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia jutro o godzinie 17:15.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych24.com.